Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku, witam Was w kolejnym filmie. Kolejny film z lasu, kolejny film spod Szczecina. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w miejscu, gdzie toczyła się dość duża, jak to chłopaki określały, sroga bitwa. Była tu długa i duża bitwa, więc y, może być różnie, może być ciekawie. Dużo rzeczy zostało już tu wykopanych, ponieważ przez poprzednie lata bardzo dużo ludzi się przewinęło przez ten teren. Ale miejsce ma jeszcze potencjał, także idziemy szukać, zobaczymy, co wpadnie. Trzymajcie kciuki i do pierwszego dołeczka. No i zobaczcie, co mam. Tu pod samą ściółką tylko kawałek wystawał. Jest pierścień wiodący. I to wszystko. Dotarłem w miejsce, w które chciałem. Mamy pierwszy dół, pierwszy okop, tam mamy kolejne pozycje. Yy, wykopałem przed chwilą złom i słuchajcie, tutaj mam dołeczek. Nie mogłem tego znaleźć, w końcu mi się udało. Tu patrzcie, to jest monetka. Trafiliśmy jakąś monetkę, tylko teraz nie wiemy jaką. Czy będzie coś starszego, czy mam inny, inny pędzelek niż zawsze, bo nowy i trochę za długi jest, muszę go krócej przyciąć, bo mi nie do końca robi to, co bym chciał. Nie wziąłem tej szczoteczki też, którą zawsze mam z sobą. Jedyneczka, fenolek, tylko teraz nie wiem, który. Eee, co to będzie? Chyba cesarstwo, czyli przeddrugowojenny jeszcze. To jest cesarstwo, rok, czekajcie, tysiąc, tysiąc osiemset, chyba tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, jeżeli dobrze widzę. Także fajnie. No to fajnie. No trafiła się pierwsza monetka, także szukam dalej. Liczę na to, że ten teren trochę da dzisiaj. Teraz pod samymi nogami takie żelastwo wyszło. Być może jakiś uchwyt, to była rączka ruchoma jakaś, może uchwyt od czegoś, od jakiejś skrzyni może, no nie wiem. Coś takiego wyszło. Wygląda, jakby tu było na cztery wkręty przykręcane, a to była rączka po prostu, jak mówię, od skrzyni na przykład. No i pod drzewkiem tu już zacząłem wyjmować. Taka loteczka ładna. Troszkę ją tu ostukamy.
Takie cudeńko. Tylko loteczka. Stały sygnał i tu mi coś wypadło. Teraz zobaczymy, co to jest. Chyba do jakiegoś mechanizmu, do jakiegoś zegarka. Tak wygląda. No, od zegareczka jakiegoś. Może w sumie i zegarek się trafi. Nie, nie ma nic. Teraz zobaczcie, taką norę wykopałem i z norki wyszedł mi taki trybik. Jakiegoś budzika może. Fajny trybik, fajne kół-, kółeczko zębate, także super. To mi się podoba. Tu wykopałem trybik przed chwilką. I tu mamy następne trafionko. Wygląda jak łuska, ale strasznie zajechana łuska. To jest, ale strasznie zjedzona, duża. Może ił, może jakieś, nie wiem, inne flaczki czy coś takiego. Strasznie styrana, zjechana, zabita. Usiadłem sobie na przerwę, bo powiem wam, że no, no troszkę złomu wyszło mniejszego, dużego nie ma jakoś ba- bardzo dużo. Eee, ciekawych fantów nie za bardzo. Wyszło ten e, jeden, e, jeden fenik chyba. I tak to tam bez szału. E, będę szamał, słuchajcie, i dziś pokażę wam. Mamy taką rację żywnościową amerykańską. Emre, menu piętnaście, Mexican Style Chicken Stew. Także zobaczymy, zobaczymy co tam jest. Eee, I zobaczymy jak smakuje, bo ja jestem bardzo ciekaw. Także rozpakowuję i jemy. Dobra, trochę poharatałem to pudełko i w takiej racji żywnościowej mamy tak. Tu mamy tego kurczaka, którego trzeba zaraz zrobić na ciepło będzie. To jest do robienia kurczaczka. Tu mamy banana pumpkin, banana pumpkin puree. No, trzeba się nauczyć czytać. Yy, tu mamy cheese fillet pretzel cheddar flavor. Jakieś precle serowe. Fajnie.
Mamy jakieś pierdółki, chyba dwie gumy jakieś. Eee, co tam mamy? Lighthouse for the blind and visually impaired. No, jakieś dodatki. Tu zapałki są w środku jeszcze. Dobra, co mamy dalej? Eee, energy bar. Baton energetyczny. Eee, cheese spread with jalapenos. Coś, nie wiem, co to jest spread. Coś miękkiego, ale no, ostrawe będzie, dobre będzie. Tu krakersy są. Chocolate, chocolate protein drink. Ok, tu mamy łyżkę. Yy, hot sauce. Looks for, co to są? Plastry jakieś? Co to jest? Woreczek, rękaw. Dobra, chyba. Chyba wiem. Tak, to jest ten rękaw z tymi... Aha, dobra. To jest te grzejące do kurczaczka dziadostwo. Okej. No dobra, no to będziemy... Muszę wpierw nastawić kurczaka, żeby mi się zagrzał i później będziemy szamać. I sprawdzać, co tam jeszcze jest po kolei. No i dobra, słuchajcie, kurczaczek tutaj się już robi. Już zapakowany. Wszystko zrobione, zalane wodą yy, i czekamy, czekamy aż się zagrzeje. I jemy, <laughs> a później wam powiem, jak smakuje. A w międzyczasie, jak się żarełko grzeje, słuchajcie, otworzyłem sobie to zobaczyć, co tu jest. I tak, tu mamy pudełko z zapałkami. Yy, tu mamy sól. Tu widzę, że mamy chyba yy, taki ręcznik, mokry ręcznik, a chusteczka mokra. Tu jest zwykła chusteczka, chyba, jak dobrze widzę, albo coś takiego. Lighthouse, tak mi się wydaje. No i jeszcze mamy dwie gumy do żucia. Że to jest zawartość tej małej części tego całego pudełeczka z jedzeniem. Cheese spread. Nie wiem, co to jest. Cheese spread with jalapeno. Cheddar cheese. Jakiś sos? Coś takiego, ale nie jestem pewien, szczerze wam powiem. Ciekawi mnie ten baton energetyczny, ten bananowy banana pumpkin puree. No, będzie fajnie. Sobie to wszystko zszamię na spokojnie i myślę, że będzie spoczko. Jak tam nasz pojemniczek? No powiem wam, gorący. Grzeje się. O.
Niech się jeszcze chwilę pogrzeje i wtedy dopiero to wyjmiemy, żeby było ciepłe. Dobra, czas to chyba wziąć i skonsumować. No powiem wam, ale się, ale się gorąco zrobiło, ja cię kręcę. Cholera. Gdzie aż para leci. Ho, ho, ho. To leży, niech odpoczywa. Ale to... No, trochę się zagrzało, powiem wam. No i dobra. Otwórzmy to i sprawdźmy, bo jestem bardzo ciekaw. Mamy łyżkę, która była w zestawie. No pachnie. Pachnie ładnie. Sporo mięcha. Tak sobie oprzemy to, bo to jest gorące, wiecie? No i dobra, spróbujmy. Mm. Mogłem jeszcze chwilę by to podtrzymać. Byłoby na pewno bardziej ciepłe. Ale no jest, powiem wam, fajne. Zobaczcie, ile mięsa jest. Samo mięso prawie. Kukurydza, takie lekko ostrawe. Dobre. No, naprawdę dobre. Także ja sobie szamię. I, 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 i co? I pewnie lecimy dalej kopać. <laughs> No i patrzcie, mamy chyba kawałek klamerki jakiejś. No i fajnie, dobra. To jest pierwszy fancik po szamce. I lecimy dalej, szukamy, co jeszcze tam wyjdzie. A teraz tu pod samą ściółką, patrzcie. Taki cudaczek, ale jaki ciężki jest. Szczuba go. <laughs> Spoczko. Jestem w lesie teraz z Łukaszem. Magnetyczny Szczecin. Tam gdzieś w lesie już poleciał do przodu, ja tu kopałem. No i mamy takie cudeńko okrągłe. Jesteśmy w innym zupełnie lesie, żeby nie było, niż tamten, tak? Zmieniliśmy, zmieniłem ja miejsce. Czekałem, aż Łukasz skończy robotę i teraz słuchajcie, to wygląda, jakby tu ktoś zbijał normalnie spłonki na tym.
No nie wiem. Nie będę wam cudów mówił. Tak wygląda po prostu. To jest wielkości łusek, środek, tak jakby odbity. No nie wiem, do czego to mogło służyć. Nie mam pojęcia. No i proszę bardzo, mamy łopatowanko. Pan kolega znalazł albo dużą łuskę, albo rursko.
Jest kurwa łuska.
Taka wielka?
No.
O cię kur...
Jest rant. No taka.
Chyba z działa, z działa Adolfa.
<laughs> Ktoś ją w cholerę zostawił, myślałem, że...
Nie chciało się kopać, bo zobaczył za duży ten.
Albo nie chciało się kopać, albo nie pokopał po dwóch stronach, zobaczył, że nie wybuchł i olał to i poszedł.
Oj, sorki. Tak, tak, tak. Ja cię, to ładnie.
No czekaj, jest to jest rant? No jest rant.
No i zobaczmy teraz.
Co to jest?
Bo jednak łuska to to chyba nie jest.
Jednak nie jest łuska.
Ale powiem ci, że gabaryt imponujący na takiej mimo wszystko niedużej głębokości, nie? Kanka jakaś. Chyba czy nie? Nie, kurde, co to jest? To jest tutaj, ma dno czy nie ma dna? Ma coś w środku, nie?
No.
No, tu jest rant. A może byśmy to szarpnęli do góry, co? Za to jakbym złapał, daj.
Tak to. O! Teraz już z ziemi wyszło.
Wyszarpałeś to, daj. Może ja to...
Tutaj palca. No, nie pociągniesz tego sam.
Nie?
Kurde, nawet nie ma jak, wiesz? Nie wiem, czy nie...
Czekaj.
Nie byłoby wygodnie.
Pójdzie.
Pójdzie?
Przesuń się. Po coś, po coś się kiedyś ćwiczyło te... Jak się było młodym. I pięknym.
Co to jest? Kurde, miała być łuska.
Tu jest coś w środku, to jest piecyk. Przepraszam za przekleństwo. Widzisz, tu jest róż.
A faktycznie.
To jest piecyk normalnie, stary. I tu była rura.
Ta, jest, o.
To jest piecyk.
I teraz wyjdzie. Jedno z drugiego.
No, trzeba musi zobaczyć, czy tu gdzieś nie jesteś zagięte, to nie jest. No, tu jest ruszcik normalnie.
Jaki piec. Ciekawe, czy coś w środku jest.
Węgiel. <laughs> No.
O jakiej głębokości to się działo.
Co tu jest piach, który po...
Tak, tak. Ten piach powoli się obsypuje na dół, wiesz. Patrz go. Z drugiej strony pokaż go.
Uff. Kawał żelastwa.
No, dzwoń po...
Ale ten rant mnie zmylił tutaj na łuskę. O.
Tu wyszło coś. No wcale się nie dziwię. Dzwoń po Kordiana. <laughs> Już to jest rura normalnie tutaj. Wylotowa. Ale cały zasypany jest. Do pełna.
Po całości.
Albo po całości, albo po bokach, nie? Tu jest rura wyjęta ze środka. Udało nam się wysypać troszkę piachu. No jak widzicie, zobaczcie, tu macie krateczkę. Piękny piecyk. Czy okopowy, czy nie? Nie wiem. Zobaczymy, czy jeszcze coś tam wyjdzie. No mamy jeszcze buteleczkę rozbitą pod tym wszystkim, pod tym piecykiem. Ale chyba bez żadnych oznaczeń, przynajmniej nic nie widoczne jest.
Nie ma nic. Szkoda.
Mogło być ciekawie. A po rancie w koło dołu nic też nie ma.
Nie.
Ledwo się ciepło zrobiło, już mnie komary gryzą.
Tam już, tam jeszcze coś na dnie jest.
Dalej będzie, no. No.
Tak, mam coś pod palcem.
No dobra.
Kolejny kawałek blachy. A, ten co tutaj.
Ten, ten tam rzuciłem do tyłu, ten zielony. No i moi drodzy, pod piecykiem mamy jeszcze jakiś garnek albo miskę. Że widzę, że dzisiaj to chyba zabalujemy. Micha. Ale chyba bez niczego.
Mhm.
Czyścioch, nie? Bez żadnych oznaczeń.
Te drewno pod miską, patrz.
Co to?
Jeszcze malowane drewno jest. Pod michą.
No. Hm. Jeszcze coś jest.
Dobra, teraz mamy wielkiego obok. Tutaj.
Trzeba koparką przyjechać.
O, odsłania się.
Co jeszcze? Gdzie obok ten?
Tu.
Może to ta blacha zielona.
Też może być, no.
Może być tak, że... Ej, a może było tak, bo zobacz, ona jest... Może było tak, że coś położyli, przykryli to tą blachą, na to położyli, zasypali ziemią, położyli piec i resztą zasypali. Wiesz, tak na przekładańca może to zrobili. No bo ona leży na płasko.
I co pod... A czemu to przykryli blachą i co było pod blachą?
No nie wiem właśnie, no ale wiesz, no to, to jak robili przekładańca, to znaczy, że coś tam może jest. Albo chcieli, żeby było. Kurwa, jama jak dla borsuka.
Ona była już odkryta. To jest tylko ziemia, którą wyciągnąłem.
Tak, tak, ja wiem. Tak, tak.
Ech. Mega niewygodnie jest do góry nogami, głową tak w dół, nie?
To, to prawda. Trzeba by to rozkopać dosłownie dwa na dwa albo trzy na trzy, żeby to z tego coś więcej było, nie?
Tak. Żeby z tego było wygodniej, no.
Żeby było wygodniej. A Łukasz jeszcze nurkuje. Wyszedł tam jeszcze garnek. Uchwyt chyba od pieca albo od czegoś. Idą następne elementy.
Tak, tu w bok.
No na grubo. Dół taki, że już prawie można się schować w nim. Dalej to zielone dziadostwo.
Ale zobacz, jaka zielona farba, jeszcze jest, są ślady od pędzla, jak pędzlem.
Tak, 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 widziałem właśnie, no na poprzednich tych. Dobra farbę mieli. <laughs> Także to, co znaleźliśmy, to wyciągnęliśmy, tak jak mówiłem, piecyk, miska, garnek, jakieś elementy blachy. W tym dole więcej nic nie było, ale czy, tak jak to Łukasz powiedział wcześniej, dwa metry dalej, obok czegoś dalej więcej nie ma, nie wiadomo. O, jaka ładna. O, fajna jest.
I uleci.
Co?
I uleci.
<laughs> I uleci, no.
<laughs>
Fajna, no. Dołek pod nogami. Blaszka aluminiowa, tysiąc dziewięćset czterdziesty, ale co jest napisane, nie mam pojęcia. Rok ciekawy.
Witam Was z domu, a konkretnie z balkonu. Podsumujmy sobie ten wypad. Dwa dni kopania, jeden film i sporo złomu. Wyszło dużo złomu powiązanego z tą bitwą, która się tam odbywała, z walkami, które się toczyły pod Szczecinem. No i co? No, że podsumujmy sobie to na szybko i pokażę Wam, co mniej więcej co mam. Mamy taki na przykład uchwyt od skrzyni, najprawdopodobniej metalowej bądź drewnianej, nie jestem pewien do końca. Słuchajcie, no dużo wyszło złomu, tak? Mamy łuski, mamy łuski większe, no mamy łuski mniejsze od pepeszy. Yy, Trybik. W którymś momencie na ścieżce mi wyszedł. Może od budzika, może od jakiegoś zegarka. Pff, coś, coś ten deseń. Co mam? Zobaczcie, tu mamy na przykład starą, zjechaną łuskę. Dużą. Eee, chyba ił, jeżeli dobrze kojarzę. Eee, co wam mogę powiedzieć? O, to jest ten czop, którego znaleźliśmy. Czysty, lany, pełniuteńki i cholernie ciężki. No wyszło tego złomu, wyszło dużo, powiem wam, i nie wiem za bardzo, co mam wam tu pokazywać. Są gwoździe, nie gwoździe, o jakieś takie elementy, widzicie, od jakiegoś takiego jakby pogrzebacza małego, powiedzmy. Eee, jakieś takie guziczki, jakby od celtbanu. Mm, wyszła fajna taka tabliczka, którą widzieliście, ona jest aluminiowa i nie mam pojęcia, od czego to może być. Ciekawa jest data na nim tysiąc dziewięćset czterdziesty, także tabliczka już z czasów wojny. Gdzieś tam mam łańcuch od krowy, jakieś takie, o zobaczcie, cuda, takie tryby od jakiejś maszyny wychodziły. Duże, ciężkie. No i dużo drobnego złomu, takiego naprawdę drobnego. Fajnym trafieniem był, była ta kuchnia polowa, którą kopaliśmy z Łukaszem, z magnetycznym Szczecinem. No i powiem wam, że się tam trochę na, narobiliśmy. Łukasz trochę więcej niż ja, no ale wytargać to też nie było łatwo. Była ta kuchnia polowa, tam była jakaś miska, garnek, także wyglądało to trochę jakby zakopywali na szybko po prostu pozostałości po kuchni polowej. Czy tak było? Nie wiem, być może, tak się domyślam. E, Także no mówię, dużo, dużo, dużo drobnego złomu. Patrzcie, to wam może tak pokażę. Tak jak widzicie, dużo pierdół i tego typu rzeczy. Także tak wyglądał ten wyjazd, tak wyglądało to wyjście. Czasem więcej złomu, czasem więcej ciekawych fantów, aczkolwiek złom też może być ciekawy, bo może nam dużo powiedzieć o terenie i o tym, co się na nim działo i o tym, kto po prostu tam przebywał w jakimś tam okresie czasu. Także tyle będzie w tym odcinku. Dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.